Można powiedzieć, że to jest taki trójkąt jakby treningowy, bo wszystkie te rzeczy, intensywność, objętość i częstotliwość są od siebie w bardzo dużym stopniu zależne. E, intensywność treningowa, jeżeli chodzi o trening siłowy, to nie jest oczywiście wcale to, jak e, ciężko trenujemy w sposób taki bardzo subiektywny, czyli króciutkie przerwy, bieganie od maszyny do maszyny, e, pięć ćwiczeń pod rząd, trzy ćwiczenia pod rząd, drop sety i tak dalej, i tak dalej. W treningu siłowym intensywność określa wielkość obciążenia, czyli teoretycznie im jest większe obciążenie, im jest obciążenie bliższe ciężarów maksymalnych, jakich, jakie jesteśmy w stanie podnosić w danym boju, w danym ćwiczeniu, tym intensywność jest większa. Czyli jeżeli ktoś na przykład wyciska, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilogramów na ławce na raz, a trenuje na przykład tam powiedzmy, nie wiem, sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilogramów na serię, to znaczy, że ta intensywność jest wysoka. Jeżeli ktoś trenuje dziewięćdziesiątką albo osiemdziesiątką, robi po dwadzieścia pięć powtórzeń na przykład, to ta intensywność, mimo że on się nawet bardziej zmęczy niż z tą sztangą stutrzydziestokilogramową, to intensywność się zmniejsza. Więc w treningu siłowym intensywność określamy poprzez wielkość unoszonego ciężaru. Objętość to jest nic innego jak ilość pracy włożonej na treningu, czyli raz ilość ćwiczeń poszczególnych na każdą grupę mięśniową, ale również ilość ogólnie serii, którą wykonujemy na danym treningu. Jeżeli trening, jeżeli ktoś na przykład trenuje takim systemem full body workout, albo dzieli ciało na przykład, nie wiem, na dwie, na, na dwie części, albo systemem split i tak dalej, i tak dalej, tym też oczywiście ta objętość treningowa jest większa lub mniejsza. E, więc objętość to jest jakby ogólna ilość treningu, ilość wysiłku, którą robimy w danej jednostce treningowej. Trzecia, trzecia rzecz, to, trzecia składowa to jest częstotliwość. Częstotliwość, czyli jak często trenujemy każdą grupę mięśniową, ale też jak często robimy trening w ciągu tygodnia. Bo wiadomo, że zdajemy sobie sprawę z tego, że samo trenowanie na przykład klatki raz w tygodniu nie do końca jest prawdą, że trenujemy tylko i wyłącznie klatkę raz w tygodniu, bo tak naprawdę trenujemy też cały szereg mięśni pomocniczych. Więc jeżeli ktoś na przykład trenuje siedem razy w tygodniu, na przykład dzisiaj trenuje klatkę, jutro trenuje barki, pojutrze trenuje triceps z bicepsem i tak dalej, to tak naprawdę po części te mięśnie cały czas są trenowane dzień po dniu. W sposób bezpośredni albo w sposób pośredni. Także częstotliwość to jest również to, jak często poddajemy wysiłkowi nasze mięśnie. I teraz zobaczcie, dlaczego narysowałem to w takiej formie takiego trójkątu? Dlatego, że każda z tych składowych jest od siebie bardzo mocno zależna. Jeżeli intensywność jest bardzo wysoka, czyli jeżeli mamy bardzo duże ciężary, to automatycznie objętość i częstotliwość treningu powinna być mniejsza. Jeżeli przerzucimy sobie ten trójkąt do góry nogami, jeżeli częstotliwość jest na samej górze, to intensywność i objętość treningowa musi być mniejsza. I tak samo objętość. Jeżeli objętość jest bardzo duża, intensywność i częstotliwość musi być mniejsza. Ma to wpływ oczywiście przede wszystkim na nasze zdolności regeneracyjne i na to, jak nasze ciało może adoptować się do wysiłku. Jeżeli przesadzamy, jeżeli ktoś stara się trenować bardzo intensywnie, z dużą częstotliwością, co ja na przykład widzę, że jest bardzo częste na na przykład treningach siłowych, mam też swoją siłownię i widzę, że na przykład ktoś ma, powiedzmy, nie wiem, słabsze na przykład barki i trenuje je na przykład trzy razy w tygodniu, bo słyszał, że barki na przykład lepiej jest trenować troszeczkę częściej, bo charakteryzują się większą ilością włókien na przykład tych wolnokurczliwych i można je trenować częściej. Ale oczywiście wie, że buduje, budując masę podnosimy duże ciężary, więc na przykład wyciska sztangę ponad głowę trzy razy w tygodniu w sześciu seriach na przykład po pięć sześć powtórzeń. To oczywiście nie prowadzi do żadnego efektu, tylko do takiego skrajnego wycieńczenia, takiego skrajnego przetrenowania. Dlatego jeżeli jest wysoka częstotliwość, o którym też powiem troszeczkę później, bo ja akurat jestem zwolennikiem, żeby słabsze grupy mięśniowe trenować z większą częstotliwością, to trzeba pamiętać o tym, że intensywność i objętość musi być e, zmniejszona. Oczywiście każda z tych, z tych, że tak powiem, wielkości jest bardzo indywidualna dla każdego z Was i każdy powinien sobie z taką ilością treningu, albo z takimi ciężarami, albo z taką częstotliwością pokombinować. Nie ma takiego tak naprawdę złotego środka, bo każdy z nas jest niestety troszeczkę inny. Jedni mają lepsze zdolności regeneracyjne, drudzy mniej, ale trzeba zdawać sobie sprawę, że jeżeli nagle podnosimy na przykład częstotliwość treningową, to muszą tamte dwie zmienne niestety się zmniejszyć.